Co zrobić, by ktoś nas szybko polubił? Ktoś, z kim spotykamy się po raz pierwszy, na przykład na rozmowie o pracę. Jest jedna prosta metoda, która może zwiększyć Twoje szanse na bycie lubianym. O tym wszystkim w dzisiejszym odcinku. Zapraszam do oglądania. Cześć, ja mam na imię Agnieszka i jestem założycielką Akademii Technik Rozwoju. Dzisiaj chciałabym się z Wami podzielić em, takim e, sposobem na to, jak być szybko lubianym przez drugą osobę, taką, z którą się spotykamy po raz pierwszy, na przykład na rozmowie o pracę, na spotkaniu towarzyskim czy na spotkaniu biznesowym. Bycie lubianym się po prostu opłaca. E, Ludzie liczą się z naszym zdaniem i chętniej spełniają nasze prośby. No więc jak to zrobić, żeby druga strona niemal natychmiast nas polubiła? Z pomocą przychodzi nam zasada lubienia i sympatii, propagowana przez profesora Roberta Cialdiniego. Ta zasada mówi o tym, że z reguły lubimy osoby podobne do nas. Przy czym to podobieństwo wcale nie musi być znaczące. To mogą być na przykład wspólne zainteresowania jak książki, filmy czy sporty, a nawet osoby, które znamy. Dlatego jeśli z wyprzedzeniem wiesz, z kim się spotykasz, nie wahaj się poszukać informacji o tej osobie, na przykład w mediach społecznościowych. I wykorzystaj te informacje podczas waszej rozmowy. Jeśli natomiast Twoje spotkanie jest spontaniczne, możesz pokierować rozmową tak, aby zeszła na tematy, gdzie możecie znaleźć wspólne zainteresowania i porozmawiać o łączących Was elementach. Nie bój się też mówić o sobie, bo to działa w dwie strony. Jeżeli otwieramy się przed drugą osobą, to jest większa szansa, że ta osoba również się przed nami otworzy. Oczywiście wiadomo, że musicie pamiętać o tym, żeby, żeby te informacje, które przekazujecie o sobie, przystawały do tematu rozmowy czy też tematu tego spotkania. To wszystko sprawi, że wzrośnie prawdopodobieństwo nawiązania cieplejszych relacji. Słuchajcie, ja się Wam przyznam, że tę zasadę, z tej zasady korzystałam nieraz i, i wykorzystywałam ją na spotkaniach biznesowych i powiem Wam, że naprawdę pomaga to nawiązać bliższe relacje i zyskać przychylność tej drugiej strony. Także jeśli wypróbujecie, to dajcie znać. Ja Wam dzisiaj bardzo dziękuję za uwagę i zapraszam Was na kolejny odcinek. Koniecznie dajcie znać, dajcie łapkę w górę, jeśli Wam się podobało i do zobaczenia.